Cześć! Dzisiaj wracamy do gtaga i wszystkiego najlepszego, Lemming.
Wszystkiego najlepszego!
Dzisiaj wam pokażemy, jak to zdobyć, ale tylko ostatnie, bo wszystko robiliśmy na darmo. Więc idziemy.
Pał.
Okej. A, czekaj chwilę. Lepiej będzie tak.
Dobra, mam. Stary. To jest w Metropolii.
Okej. Wiem, mówiłeś. Więc to jest ostatni.
Szybko.
Ostatni to takie coś. Ten taki lemming, żeby odblokować tego kosmetyka. Więc on mi pokaże, gdzie jest. Ah, czemu musieliśmy wszystko robić na darmo?
Chodź.
Czemu cię wywaliło? Dobra, idziemy.
Nie wiem, stary, wywaliło mnie.
I ci jeszcze nie zapisało, to jest chyba najgorsze. My to robiliśmy jakieś 20 minut już.
No bo to jest najgorsze, bo jak masz na przykład tą kamerkę taką normalną z Gorilla Taga, w sensie nie z Gorilla Taga, tylko z questów, to ci się zapisuje, jak ci wywali, albo ci gogle się wyłączą. A tak to nie.
Wiem, no ale to jest lepsze od gtaga. Znaczy to jest lepsze w gtagu.
Idziesz tu i tu jest statuetka.
Czekaj, jak tu? Nie mogę wejść. A, tutaj mogę.
No pinch climbem wejdź.
No kurde!
Ja ci go złapię w sumie.
Ale ja nie umiem pinczem. Na takich miejscach.
O.
Okej, więc tutaj jest ostatnia statuetka, którą musicie znaleźć po mapach. Teraz idziemy po kosmetyk.
Dobra. Teraz idziemy do sklepu.
Czekaj. Jak byście się zastanawiali, to pierwsze jest w foreście, no, drugie jest w beachu, trzecie jest w kanioncach i czwarta jest tutaj.
W Klaucach jeszcze piąte.
Ta, w klausach. Jeszcze.
Bo ich jest 5.
O, tak, mój Boże.
Chodź. Gdzie ty idziesz?
Tutaj.
Bierz go.
Okej. Bierzemy.
Odblokowuj go. Gdzie ty idziesz?
Wszystko.
Kup go.
Mamy. Mam 5%. Jest.
Masz go, chyba.
Okej.
Chodź szybko go założyć.
Mamy. Tak. Gdzie to jest?
Przed, tam, tu. Gdzie to było? Tu.
Jest! Mam to.
Mamy. Let's go.
Okej. A teraz idziemy znaleźć babeczkę.
Come on. Boom, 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 boom.
Kurde.
Here's babeczka.
Babeczka. Co teraz?
Ogień się pali. Tutaj klikasz magiczny.
O!
Tutaj musicie kliknąć i wam się to dodaje do koszyka, widzowie.
Jestem gejem. Ej, actually jestem gejem.
No ja wiem,
Ty też?
Nie pytałem.
chwaliłeś się wczoraj.
Nie. Nie, ogólnie, ej, ja wam muszę powiedzieć, że ja z nim brałem ślub.
Tym.
Ej,
To fajnie.
Kapim.
tam jest jakiś freaky guy. Pan Sigmy. On tam był. Czemu?
O, mam babeczkę.
Dobra, no to nagrywamy.
No i tak jak zdobyć te dwie
Kapi, Kapi. Kapi, powiedz mi.
To jest jakiś pan!
rzeczy.
Gdzie?
Jak? Ej, a wy mnie nie znacie?
Tam jest pan!
Pożegnaj się.
Wy mnie nie znacie? Wy mnie nie znacie?
Bajo.
O!